Dzień dobry, dzisiaj krótki filmik, bo sprawa prosta, teoretycznie. Montaż Access Pointa Ubiquiti. Już opakowanie zostało przeze mnie w samotności odfoliowane. Ale co mamy w zestawie? Access Point Long Range sześć, szablon z poziomicą, blaszka montażowa, no i różnego rodzaju akcesoria. To jest blaszka montażowa. Jakbyśmy montowali access pointa na kasetonach, no to od, od góry robimy taką blachę oporową. No a tutaj mamy śrubki. Tak wygląda zestaw. Imbusik, no to jakieś tam do montowania na profilach rzeczy, kołki, śrubki, wkręty. No chyba wszystko, co potrzebne, to tu jest. Zaczynamy. Tak wygląda sufit, żarówka, dziurka od rekuperacji, no i kabel Cat sześć. Mm, tego access pointa można montować na ścianie lub na suficie. No teoretycznie na suficie jest lepiej. Właśnie sobie zaznaczyłem na suficie kropki do wiercenia. No szablon trzeba przedziać przez kabel. Poziomica nam tu akurat jest do niczego niepotrzebna, chyba że po to, żeby sprawdzić wykonawcę sufitu. No ale mamy zaznaczone dziurki i użyjemy kołków do mm, płyty G K. Biorę trzy sztuki. No i zaraz wywiercę otwory i zamontuję tą blachę. Tutaj będą otwory A, czyli trzy. Można też na czterech. No ale to zawsze jedna dziura do wiercenia więcej. Jakieś osiem milimetrów. Najpierw wiercimy mniejszym wiertłem oczywiście. Niestety w czasie wiercenia trafiłem na coś twardego, więc próbowałem zmienić koncepcję na montaż na czterech otworach. No ale tu też jest coś twardego, więc muszę wejść na strych, zobaczyć, co to jest, bo nie chciałbym czegoś ważnego przewiercić. Miało być prosto. Hmm. Nie wiem, czy to się uda. Nigdy się nie czołgałem do tyłu, więc wejść wejdę, ale czy wyjdę? Zobaczymy.
Załóż z access pointa, mówi. To jest profil po prostu od stelażu. No ale co, no możemy się chyba przez niego przewiercić. Dobra. Dokręcamy teraz blachę mocującą. Blacha jest zamontowana. Ten trzeci wkręt, gdzie nie było kołka, przypadł akurat na profil, więc on się tam świetnie zaparł. Montaż hybrydowy, nawet Amerykanie nie przewidzieli czegoś takiego. Także blacha fajnie się trzyma, jest sztywna. Także najgorsze za nami. Myślę, że teraz to już z górki. Dokręciłem jeszcze dwa czarne wkręty do konstrukcji z płyt kartonowo-gipsowych. Tak, na wszelki wypadek. Jesteśmy w rozdzielni, muszę odłączyć ten kabel od routera. Tu jest P O E, więc może być zasilanie. Jak będę zarabiał R J, to nie chciałbym zrobić jakiegoś zwarcia. Także warto o tym pamiętać. Tak wygląda wtyczka R J czterdzieści pięć kategorii szóstej. Są jakieś prowadzenie przewodów, osłonka na grubszy kabel, bo K sześć jest grubszy. No i tu mamy kolejny problem, ponieważ to jest zwykła zaciskarka do R J i ona tutaj ma taki dzyndzel, który nijak tutaj w to nie pasuje i on nam zmiażdży tą wtyczkę. Dlatego trzeba chyba uruchomić gumówkę. No i mamy to. Zaciskarka kategorii szóstej, edycja Diax. Warto nie zapomnieć o przełożeniu tej gumki przez kabel, zanim założymy wtyczkę, bo ona ma tylko dziurkę. Zdaje się, powinno tak wyglądać. Po przymiarce no, mm, wydaje mi się, że ten plastik powinien dojść do końca wtyczki. Nie wiem, nie zaciskałem nigdy K sześć, zobaczymy. Dobra. Udało się zacisnąć. Mogłoby być trochę więcej ekranu wyciągnięte z wtyczki, a następnym razem to poprawię. No tu chyba jest ok. Możemy podpiąć access point i przykręcić go do blachy.
No, założony, prezentuje się pięknie. Także idę podłączyć zasilanie i spróbuję go wykryć. Świeci. Access point został wykryty przez, po Bluetoothie i dodaję go teraz do sieci. Ja jeszcze powiem kilka słów o tym mm, urządzeniu. To jest tak zwany patch panel. Mm, tutaj do niego jest podłączona krótka R J. Tutaj wpięty jest właśnie przewód, który leci sobie do tego access pointa na piętro i te przewody tutaj wpina się, słabo widać, ale wpina się przy użyciu takiego noża. Ja nigdy nie wiedziałem, do czego, do czego to urządzenie służy, ale to jest mm, nóż, nie pamiętam, kro, krosowy, nóż krosowy chyba, do, do, do właśnie do połączeń. Ma takie, taki, taki ostrze i wcisk i dzięki niemu właśnie można montować sobie przewody ethernetowe do takich patch paneli. Widać, że oświetlenie, podświetlenie zmieniło się na kolor niebieski. Zasięg Wi-Fi jest, także wygląda na to, że urządzenie działa. Jeszcze tylko rzut <clears throat> z dołu, jak to wygląda. W całym domu są dwa takie urządzenia. Jedno jest właśnie tam na piętrze. Ono obsługuje piętro i parter. Myślę, że wystarczy, bo, nie, bo mamy otwarty, otwarty salon, więc ten zasięg powinien być dobry na dwóch kondygnacjach. A drugi access point, taki sam, jest w piwnicy. I obydwa access pointy tworzą taką sieć z, z, z tak zwanym roamingiem. I w momencie, jak urządzenie przechodzi z jednego access pointa do drugiego, no to on nie powinien zmieniać sieci Wi-Fi, tylko cały czas być w tej samej sieci, także nie powinno być żadnych przerw przy zmianie access pointa. No, myślę, że to już wszystko. Cześć.